Czołem, czołem, mówi do Was Taczewski. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o zegarku. Przyzwyczaiłem Was zapewne, że zazwyczaj są to G-Shocki. W końcu sporo ich się już tutaj pojawiło i cieszyły się dość ciepłym przyjęciem. I tak, pamiętam, pełne omówienie AWG M100 już niedługo pojawi się na kanale. Tym razem jednak nie będzie to pancerny i elektroniczny Japończyk ze stajni Casio. Będzie to ponoć nie mniej pancerny czasomierz o klasycznym wyglądzie, który z elektroniką oprócz kwarcowego mechanizmu nie ma nic wspólnego. Przed Wami trzy najważniejsze fakty na temat Citizena Promastera Tough. Tytułem pewnego wtrącenia w tym miejscu wypada powiedzieć, że film ten dotyczyć będzie tylko i wyłącznie wersji o numerze referencyjnym BN0211-50E. Jest to wersja z czarną tarczą, bezelem w kolorze stali oraz w pełni metalową bransoletą. I właśnie od tej ostatniej sobie zaczniemy. Jak wspomniałem wcześniej, ta wersja Citizena Tough jest jedyną posiadającą metalową bransoletę. W innym wypadku są to paski zrobione z kordury. Jednak to właśnie pełne stalowe elementy oraz podwójna sprzączka mnie urzekły. Muszę przyznać, że samo wykonanie polegające na lekkim szczotkowaniu całości oraz delikatnie ścięte szlify każdego środkowego ogniwa sprawiły, że dzięki temu zegarek wygląda na dużo droższy niż w rzeczywistości jest. Same elementy bransolety są bardzo masywne i grube. Są też przyjemnie zaokrąglone i starannie wykończone. Jak widać, Japończycy stali i starań nie żałowali. Podwójne zapięcie również nie jest standardem, jeśli idzie o ten przedział cenowy według mnie, co tylko podkreśla wysokie standardy materiałowe zastosowane w tym zegarku.
Przechodzimy do cechy drugiej i być może najważniejszej. W tym miejscu trzeba wspomnieć, że nazwa tego zegarka nie jest przypadkowa. Oczywiście rozwinę to w pełnym omówieniu, jednak już teraz warto mieć na uwadze, że model ten jest odpowiedzią na serię zegarków Inox od znanego z produkcji scyzoryków szwajcarskiego Victorinoxa. Tough wzorem Inoxów ma być zegarkiem wprost niezniszczalnym, nawet w najcięższych warunkach, dlatego oprócz pancernej i dobrze zabezpieczonej bransolety zastosowano tutaj monocase lub monoblock case. Oznacza to, że cała koperta jest jednolitym, obrobionym kawałkiem stali bez dekla od spodu. Zapewnia to większą wytrzymałość całej konstrukcji oraz znacznie większą szczelność. Może to jednak powodować trudności w serwisowaniu, ponieważ każdorazowa ingerencja w mechanizm wymagać będzie wyciągnięcia szkła oraz tarczy zegarka z koperty. Dodam tylko, że w przypadku Citizena nie jest to pierwszy model monocase. Japończycy takie zegarki robią od co najmniej 15 lat. W związku z tym, że jest to pierwszy przedstawiciel marki Citizen na moim kanale, trzecią cechą, która będzie dzisiaj wyróżniona, będzie EcoDrive. Jest to nic innego jak odpowiednik Tough Solar znanego z Casio. Oznacza to, że zegarek posiada panel słoneczny w pierścieniu okalającym tarczę lub w samej tarczy, który to ładuje akumulator i napędza kwarcowy mechanizm czasomierza. Producent zapewnia, że takie w pełni naładowane ogniwo będzie miało rezerwę chodu, jeśli można użyć takiego określenia, wynoszącą pół roku. Oznacza to, że zegarek w absolutnej ciemności powinien pracować przez całe 6 miesięcy. Jeśli idzie o całkowitą żywotność akumulatora, to możemy spokojnie mówić o latach w liczbie kilku lub kilkunastu, a być może nawet o dekadach. W końcu nie ma tutaj innych funkcji poza ruchem wskazówek oraz kalendarzem. Jedyne uchybienie, do jakiego można się przyczepić, to brak wskaźnika naładowania. Jednak przez półtora roku użytkowania nigdy nie zabrakło mi energii, więc może to i zbędny dodatek. I to były trzy najważniejsze fakty odnośnie Citizena Tough. Więcej na jego temat powiem w pełnym omówieniu tego zegarka, które powinno ukazać się już niedługo na tym kanale. A tymczasem napiszcie mi, co o nim sądzicie i jak Wam się podoba. Napiszcie też, czy wolicie zegarki klasyczne, czy może elektroniczne wyświetlacze, jak w przypadku wielu modeli od Casio. Pamiętajcie też, żeby zostawić łapkę pod moim filmem, najlepiej w górę, oraz subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. Bardzo mnie to motywuje do dalszej pracy. Sekcja komentarzy jak zwykle w całości należy do Was. Proszę tylko o kulturę wypowiedzi. Wpadajcie też na moje media społecznościowe, na Instagram, na Twittera, na fanpage tego kanału oraz na fanpage i na kanał DoPotęgi. A tymczasem żegnam się z Wami, także Pozdrawia.